Hejka naklejka! Dzisiaj jesteśmy w hotelu. Dzisiaj będziemy oklejać Pokemony 100 kart. Okej, już mogę zacząć. Ten Pokemon na pewno jest zbyt twardszy niż inne Pokemony. Pokemon drugi, taki sam jak ten, tylko troszkę mniejszy. Ten Pokemon na pewno jest jeszcze twardszy niż te inne. Ten Pokemon jest taki sam jak ten, ale zmienia się w coś innego. Widzicie? On się zmienia w takiego pszczółkę. Orzeł. Może się zmienić w takiego malutkiego. Jest taki, może zmienić się w takiego małego albo w takiego dużego i jest najtwardniejszy niż tamten Pokemon. Ten Pokemon jest bardzo fajny i nawet go nie pokazują. Ten Pokemon jest jeszcze twardniejszy niż te wszystkie. Te Pokemony są jeszcze twardniejsze. Oni ich pokazują. One są 100 razy ciapcie, robią więcej moc. Robią na przykład, mogą parzyć na przykład prądem. Są najmocniejsi. Ten Pokemon jest taki jak taki, ale to jest inny ptak, to jest Pokemon ptak. Tak, to jest taki normalny ptaszek. Nie wiem, jaki on ma mocy, bo nie pokazuję go. Ten też jest fajny, bo go pokazuje. On jest tutaj i robi wiatr.
To już ostatni Pokemon. Ten Pokemon zbiera takie coś, na przykład takie coś. Otwieramy drugie smoka. Ten Pokemon jest najmocniejszy, bo ma takie ciuna, że może pokręcić. Ten Pokemon jest mrówką, bo mieszka w ziemi, bo to jest mrówka. Myślę, że zamienia się w jakiś orzeszek. Ten Pokemon jest plastikowy, tak jak ten. Ten Pokemon jest prawdziwy, bo coś robi. To jest na pewno, co tu pisze, Dziób Dziób. Nazywa się na Dziób Dziób. Ten Pokemon jest najmocniejszy, bo nazywa się na pewno Kostka, bo jest twardy. Ten Pokemon jest najtwardniejszy, najmocniejszy i nazywa się na pewno Orzełek. Ten Pokemon zmienia się w takiego Pokemona małego. Ten Pokemon nazywa się na pewno Duża Tarcza. Ten malutki słodziaczek na pewno nazywa się Słodziak. Oj, się zamienia w taką rękę. Ten Pokemon jest najmocniejszy od wszystkich. Ten Pokemon jest bardzo większy, najmocniejszy i leży mroźni. Papa dzieci, dajcie mi subskrypcję, dajcie nam znaczki do góry, a nie w dół. Kiedy przegapicie, to znowu oglądajcie nasz kanał. Papa.